Uniwerek TV postanowił sprawdzić, jak mieszkańcy Warszawy zamierzają spędzić długi majowy weekend. Jak w tym roku spędzasz majówkę?
Nie mam jeszcze takich konkretnych planów, ale myślę, że głównie będę się spotykała ze znajomymi.
Jak będzie ładna pogoda, oczywiście jakiś piknik, jak najbardziej.
Grillować.
A wieczorem imprezka.
Spływ kajakowy.
Jadę ze swoim chłopakiem do Wilna i wydaje mi się, że będzie to bardzo wyjątkowy dzień w moim życiu.
Wyjeżdżam z kobietą albo na działkę, albo na Mazury.
Zastanawiam się pomiędzy koncertami we Wrocławiu, a majowcami u nas w Ostrowie.
No to na pewno zależy od pogody. Jeśli będzie ładna, to bardzo lubię jeździć na rowerze.
W górach najprawdopodobniej, w Bieszczadach.
No, ja niestety nudno, bo mam zaległości na uczelni.
Raczej grillowanie, pływanie, no jakichś tam specjalnych wyjazdów za granicę raczej nie.
Dla osób, które zostają w mieście, jak mogą kreatywnie spędzić czas?
Myślę, że mogą odwiedzić swoją rodzinę, pochodzić po Warszawie, pooglądać różne miłe, fajne zakątki i fajne kawiarnie.
Najlepiej spontanicznie. Spontanicznie, no nawet jak Warszawa jest na tyle takim miastem zorganizowanym, że myślę, że dokładnie, w ostatniej chwili można gdzieś pójść.
W ostatniej chwili można sobie coś
Nad Wisłę, posiedzieć na plaży.
Iść do parku.
Grill te sprawy.
Można pójść na imprezę, można spotkać się ze znajomymi, czy na Pola Mokotowskie można się wybrać, zorganizować jakiś piknik.
Taki park Moczydło, tam jest świetnie, naprawdę świetnie, mnóstwo tras rowerowych, dlatego ja bym polecał na pewno wychodzić, no a co dalej, to zależy od kreatywności każdego człowieka.
Spacer, odwiedzenie Stadionu Narodowego.
Czy na pochody pierwszomajowe warto się wybrać?
A jak kto lubi, ale myślę, że może warto.
Nigdy nie byłem i negatywnie mi się kojarzą.
Ja nie chodzę, więc nie mam w tej kwestii żadnego zdania.
Ja nigdy nie byłem, nie jestem z Warszawy i nie wiem, jak to wygląda, także nie będę się wypowiadał na ten temat.
Nie, chyba.
Strach.
Jeżeli ktoś lubi, jeżeli ktoś ma sentyment, to myślę, że tak. No, zależy, co kto lubi.